trzy, dwa, jeden, start. trzydzieści, lewy jeden, nie ciąć, krawężnik. Szczyt śmiało środkiem, dwieście. Od ceglastego płotu trzydzieści, hamuj prawy jeden, nie ciąć, prawy jeden, nie ciąć. I on przechodzi w prawy trzy, w prawy trzy, w prawy jeden na asfalt, nie wypuszczaj, prawy jeden na asfalt. sto dwadzieścia, hamuj, lewy jeden na okrągło nawrót, na okrągło nawrót. Za nim dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia i hamuj, prawy dwa, trzymaj, nie ciąć wejścia. czterdzieści, prawy cztery długi i hamuj późno w lewy hak. Prawy cztery długi i hamuj późno w lewy hak. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, prawy cztery do czterysta, prawą i potem hamuj do lewy trzy. Przed garaże lewy trzy. sześćdziesiąt, śmiało. Lewy cztery na szuter, lewy cztery na szuter, uwaga krawężniki. osiemdziesiąt, prawy cztery, do hamuj, prawy cztery, do hamuj, lewy cztery, w lewy nawrót z łapy. Lewy cztery, w lewy nawrót z łapy, hamuj. dwieście pięćdziesiąt, wejście na szuter. dwieście pięćdziesiąt, wejście na szuter i potem masz trzydzieści, prawy trzy spokojnie, prawy trzy w lewy trzy, prawy trzy w lewy trzy i potem w prawy trzy na główną. dwieście pięćdziesiąt lewą i prawy pięć śmiało, prawy pięć śmiało do sto, do sto i hamuj lewy dwa z uwagą w prawy trzy, sto i hamuj lewy dwa, w prawy trzy i szczyt potem prawą, sto pięćdziesiąt, trzymaj lewą, dohamuj prawy dwa, dohamuj prawy dwa i potem sześćdziesiąt, prawy cztery długi, koniec zostań, prawy cztery długi, koniec zostań, do lewy trzy w prawy cztery, do lewy trzy teraz, w prawy cztery śmiało i dwadzieścia hamuj lewy dwa, dwadzieścia hamuj lewy dwa, dwieście pięćdziesiąt, lewy cztery. dwieście pięćdziesiąt, lewy cztery. Potem dwadzieścia, hamuj lewy trzy z drogi. dwadzieścia, hamuj lewy trzy z drogi.
O kurwa.
dziesięć, hamuj prawy hak. Hamuj lewy hak, przepraszam, lewy hak opór. Do prawy trzy nie ciąć, sto czterdzieści. Lewy cztery plus, do prawy trzy, lewy cztery plus, do prawy trzy, może syf, nie ciąć prawego. Potem trzydzieści, lewy jeden, trzydzieści, lewy jeden i śmiało. Prawy pięć z uwagą, syf w lewy pięć, potem pięćdziesiąt prawą i prawy pięć. Za prawym pięć mamy czterdzieści i na żółtym szyldzie hamuj do prawy cztery, zacisk w jeden. Prawy cztery, zacisk w jeden, na żółtym szyldzie hamuj. Prawy cztery, zacisk w jeden. osiemdziesiąt, prawy trzy na drogę, czterysta. Prawy trzy na drogę, czterysta. I czterysta. Prawy pięć, hamuj wygrodzenie od prawej, syf na szutrze jest wygrodzenie. Prawy pięć i hamuj wygrodzenie od prawej. Lewy cztery, śmiało, śmiało do prawy pięć, podwójny. Późno, prawy pięć podwójny, późno hamuj do wygrodzenia od prawej.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tu, tu.
Jeszcze, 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 tu. Dobrze, dobrze, łapach, dobrze było. trzydzieści i będzie lewy nawrót na okrągło. Kurwa, co jest? Nie ma nic?
Awaria!
Coś się ujebało płośka.
Otwórz.